Witajcie kochani na Wdzięcznym Sercu. Zaczynamy właśnie trzeci tydzień Wielkiego Postu od narzekania. Tym razem będziemy mówili o zaufaniu i pokorze, czyli takiej zupełnej podstawie duchowej do budowania naszej wdzięczności Panu Bogu. Ja Wam powiem tylko tyle, że ja jestem niesamowicie wdzięczna Bogu właśnie za to, że mogę nagrywać dla Was te odcinki i być razem z Wami na tej drodze od narzekania do wdzięczności. I mam taką nadzieję, że wyruszyliście już dawno, wyrwaliście się z sideł tego narzekania i rzeczywiście jesteście wytrwale na tej drodze w kierunku wdzięczności. Mam nadzieję, że widzicie pierwsze swoje postępy, pierwsze efekty, a przede wszystkim Boże łaski, które umacniają Was w tym czasie i pomagają Wam stawać się coraz lepszymi ludźmi, coraz bardziej wdzięcznymi ludźmi. Kochani, ja naprawdę modlę się o wielkie efekty tego Wielkiego Postu, bo wierzę głęboko, że rzeczywiście Bóg chce nas uwalniać od tego narzekania, bo ono wcale się Jemu nie podoba, a przecież za to woła nas do wdzięczności w każdym położeniu. Jest ona dla Niego bardzo ważna. Dlatego wierzę, że Bóg błogosławi nam w tym czasie Wielkiego Postu. I dzisiaj, kochani, zaczynając właśnie ten temat pokory i zaufania, dwóch niezwykle ważnych, najważniejszych składników wdzięczności, chciałabym przywołać tutaj postawę Maryi, która miała zwiastowanie anielskie i jej postawa, jej reakcja na słowa anioła jest po prostu przecudowna. Dlaczego tak ważne jest to zaufanie i pokora? O tym za chwilę, bo tak naprawdę kiedy przeczytamy te ostatnie słowa Maryi, no to wszystko stanie się jasne. Anioł zwiastował jej, że narodzi Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, a ona na to wszystko, choć po drodze pytała, jak to się stanie, skoro nie znam męża. Widać, że miała wiele znaków zapytania, wiele niepewności, mimo tego wszystkiego, mimo tej swojej ludzkiej natury, bo przecież była człowiekiem i to jest normalne, że wielu rzeczy nie wiedziała, niektórych rzeczy się bała. Na to wszystko ona właśnie w takim zaufaniu i pokorze odpowiada. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego.
Zobaczcie, przyjęła ten Boży prezent, jakim było narodzenie Jezusa Chrystusa. Przyjęła ten Boży prezent. Żeby przyjąć prezent od Pana Boga właśnie z wdzięcznością, potrzeba nam pokory, by w ogóle uniżyć się i przyjąć, bo skoro przyjmuję, to oznacza, że potrzebuję. Skoro przyjmuję, to oznacza, że w jakiś sposób mnie to uzupełni, w jakiś sposób mi to pomoże. I skoro przyjmuję Boży prezent, to oznacza, że ufam dawcy. Ufam, że to, co On mi daje, jest dobre dla mnie. Że On tym prezentem nie chce wyrządzić mi krzywdy. Gdybym tak myślał, to przecież bym go nie przyjął. Można tak powiedzieć, prawda? Musimy ufać Bogu, żeby z wdzięcznością przyjmować Jego prezenty. I właśnie to zrobiła Matka Przenajświętsza. To jest po prostu coś niesamowitego, w jakim posłuszeństwie ona przyjęła te narodziny Jezusa Chrystusa, to zwiastowanie anielskie. Ona się zgodziła. I zobaczcie, że tutaj nieistotne jest to, czy my się boimy, czy nie. Nieistotne jest to, jak wiele mamy pytań, nie rozumiemy tego, co się dzieje, <clears throat> nie wiemy, dlaczego Pan Bóg dał nam właśnie taki prezent na ten czas. To nie jest ważne. Mamy ufać i w pokorze przyjąć. Ufać i w pokorze przyjąć. I przez ten najbliższy tydzień właśnie ten temat zaufania i pokory będzie z nami cały, cały czas. Dzisiejsze zadanie dla Ciebie jest takie, żebyś odpowiadał Bogu jak najczęściej, jakiekolwiek dzisiaj fakty, sytuacje będą do Ciebie przychodziły, niech mi się stanie tak, jak chcesz. Niech mi się stanie według słowa Twego. Żeby się zgadzać właśnie w tej pokorze i zaufaniu. To będzie Twój pierwszy krok do tego, żeby stawać się jak Maryja i jak Maryja przyjmować Boże prezenty. Bo zobaczcie, co by było, gdyby Maryja nie ufała, gdyby Maryja nie miała tej postawy pokory w sobie. Ona może by nie zgodziła się na przyjęcie najcudowniejszego prezentu, jaki mógł ją w ogóle spotkać. Ona mogłaby nie zgodzić się na to, żeby urodzić Syna Bożego. Tylko dlatego, że nie ufa, że się boi, że nie rozumie, że ma wiele znaków zapytania po drodze. Tak więc powiedz dzisiaj Bogu, niech się stanie tak, jak chcesz. Panie, my modlimy się w tym nowym tygodniu Wielkiego Postu właśnie o zaufanie i pokorę. Prosimy Ciebie, żebyś przez ten tydzień prowadził nas z niezwykłą delikatnością, ale też mocną ręką, tak żebyśmy mogli zrozumieć i doświadczyć, czym jest zaufanie Tobie, czym jest uniżenie przed Tobą. Prosimy Ciebie, odkrywaj przed nami te tajemnice i sprawiaj, byśmy stawali się jak Maryja. Niech tak się dzieje w Twoje święte imię. Amen. Be grateful i do zobaczenia.